Witam wszystkich w kolejnym odcinku w grze Twierdza. Dzisiaj będziemy grali w szóstą misję zatytułowaną Propozycja szczura. O, to zaczynamy.
Przeklęty głupcze! Cóżeś na Boga zdziałał najlepszego?
Prawdę mówiąc, to ja wydałem rozkaz prowadzenia dalszych wypadów zwiadowczych.
Tak, tak. Ale nawet ty nie byłbyś tak głupi, żeby wypowiedzieć otwartą wojnę szczurowi.
Tymczasem do szczura dotarły wieści o utracie następnego hrabstwa.
To nie do wiary. Moje wojska są rozmieszczone w całej okolicy, a ja nic nie mogę poradzić na działania rebeliantów. Straciłem kolejne hrabstwo.
Nie zachowuj się jak mięczak. Mam przygotowany plan awaryjny. Wkrótce odzyskasz swoje hrabstwo, tylko mi zaufaj. Nieco później dotarła do ciebie wiadomość od szczura, który oświadczył, że nowo podbite hrabstwo zostało otoczone. Kiedy lord Wełnowór czytał na głos list, spoglądał na ciebie i na ser Długorękę jak nauczyciel na dwójkę niesfornych dzieciaków.
Depus pragnie rozmawiać z nami o rozejmie, jeśli tylko wycofamy nasze wojska z jego hrabstwa.
To pułapka! Ojciec tego młodzika zginął w podobny sposób. Trzeba iść za ciosem i ponownie uderzyć.
Nie! Wciąż nie mamy dostatecznie dużo ludzi, aby rozpocząć otwartą wojnę.
Oddalasz się, podczas gdy lordowie omawiają szczegóły twojego następnego zadania. W końcu ser Długoręka z poczerwieniałą twarzą wychodzi z komnaty, aby przedstawić ci cel twojej misji.
Lord Wełnowór w całej swej mądrości pragnie, abyś doprowadził do zawarcia rozejmu, choć mnie ten pomysł w ogóle się nie podoba. Podeślę ci moich najlepszych murarzy, którzy pomogą przygotować fortecę na najgorsze.
Załóż niewielki obóz na otwartej polanie i w spokoju oczekuj przybycie szczura. Pod żadnym pozorem nie wykorzystuj swoich zbrojnych w jego obecności. Te rozmowy muszą się zakończyć powodzeniem, jeśli mamy zapewnić pokój tym ziemiom.
W tej misji naszym celem będzie negocjacja ze szczurem. No, zobaczymy, co tutaj będzie. Nie mam pojęcia. Dobra, rozpoczynamy.
Duke de Puce pragnie spotkać się z nami. To pułapka!
O skubani.
Ser Długoręka miał rację.
Co oni tutaj robią tak frajer? Tylko, tylko ich sześciu? Zasadzka. No nie.
Pułapka! Nasza przednia straż została wyrżnięta do nogi. Teraz ja wydam ci nowe rozkazy. Zbuduj silne fortyfikacje i przygotuj swoje wojska na przybycie Duke'a Depusa. Skorzystaj z umiejętności murarzy, których do ciebie wysłałem. Każ im wydobywać surowiec z kamieniołomów i postaw potężny zamek, który mógłby przetrwać wiele szturmów wrogich wojsk.
No, w tej misji mieliśmy negocjować ze szczurem, ale chyba się nie udało. Dobra, będziemy musieli wyeliminować wszystkich wrogów. Dobra, zaczynamy.
Wybierz miejsce na swoją siedzibę, aby ulokować zamek.
Tutaj widzę już kamień, to już będzie ciekawie.
Wybierz miejsce na spichlerz.
Dobra, spichlerzyk.
Obiekt musi przylegać do istniejącego spichlerza.
Tu mamy kamień, no to będzie tutaj stąd nas zaatakują. Jeszcze stąd, dobra. Jedzenie, co tu mamy? Hmm, super wybór. Niedźwiedzie, kurde, nawet ja. Dobra. Budujemy ze trzy. Chatka powinna być. Tutaj widzę, że już, już nie ma miejsca, zapasy. Trzeba dorobić. Ze trzy przynajmniej. Drewno. Najważniejsze to jest drewno. Raz. Tutaj robimy ze dwie. Tutaj z jedną. Dobra, o tutaj widzę, że nam się zameczek zwiększył.
Stan skarbca bez zmian, mój panie.
Murowana siedziba. Pięknie, pięknie. Prosto z muru. Co tu mamy? Łuki, chlebek. Myślę, że chleba za dużo, za dużo tutaj czasu będzie. Jeszcze jakieś krówki. Za dużo po prostu drewna nam pójdzie. Ze dwie krówki jeszcze na razie walniemy. O, może ze trzy. Dobra. Kamień. Tutaj widzę, że kamień jest, no tak, kamień. Kamieniołomy na razie jedne wystarczą. Do każdego kamieniołomu najlepiej dawać dwie, dwa, dwa te woły.
Potrzebujemy więcej drewna.
Czekamy tylko na drewno. Nam szybko przyjdzie. Coś się gramoli. Chyba będzie jeszcze jedno potrzebne. Tu za, za mało tego drewna.
Za mało drewna, mój panie.
O. Jeden musicie. I drugi. Dobra. Czas już coś, jakieś wojska robić, bo to już czy nas zaatakują i co będzie. No już mamy na jednego, no to, to pięknie. Mało kasy mamy, mało kasy. Trzeba zwiększyć.
Nasz skarb pustoszeje.
Dochody minus dwa, bo tutaj widzę, że mamy popularności za mało. Na razie niech dojdzie do setki.
Podatki są troszeczkę za wysokie.
To tylko minus dwa, żeby nam się wyrównało. Drewienko już jest, to już zbrojownia. Też blisko, oczywiście. O, łuki od razu wyskoczyły, pięknie. Koszary. Koszary już są z kamienia, to pięknie.
Dobra, budujemy coś z muru. Co tu mam? Bramę. Taka piękna brama będzie. I kamyk. Od, od ściany, a od muru. Od muru. Tak się nie zamkniemy. O, niestety musimy to zamknąć. Co jak kurde wyskoczył na górze? A, niech se będzie. No i w tą stronę też może już by się przydało zamknąć, żeby tutaj było ładnie, równo i przyjemnie. Zamykamy. No, mamy ładnie porcik zamknięty. Super to wygląda. Jestem siebie dumny. Dobra. To jakieś wojska jak najwięcej trzeba, bo bo tak gadu gadu, a tu wojska trzeba robić. Jak najwięcej tych warsztatów. Chatka by się już jedna sprzedała, bo tu za mało. Jedzenia widzę coraz mniej. Kolejne bydełko. Dobra, może zostawimy jeszcze jedno, to widzę, że ci nie mamy drewna.
Złoto wpływa do naszego skarbca, ser.
Więcej tego złota. Sobie. Mamy tych łuczników już by się sprzedało coś zrobić.
Czekamy na rozkazy. Nasze krowy dopadła dziwna dolegliwość, mój panie.
O, jeszcze krowy nam padły.
Wyruszamy!
I najlepiej to jest zrobić, ale takie przy, przy każdym murze o takie osłona. Przed jakimiś... Kurczę, no co jest? Będą nas osłaniać. Pięknie. Pięknie to wygląda. Z czasem jeszcze sobie pogrubimy ten mur, bo to zawsze jakieś katapulty będą czy coś. Jeszcze tutaj nam rozwalą to wszystko. Dobra, niech to będzie. Więcej, więcej, więcej żarcia. Tu widzę, że żarcie nam pada. Jeszcze przez mućki. Jeszcze jedno, jeszcze ze dwa. O. I więcej oczywiście warsztatów łuczniczych. To będzie nam naprawdę potrzebne. Hmm, kamieniołomy. No też by się jeszcze sprzedało, ale na razie nie. Zobaczymy po pierwszej walce, czy to przetrwa, czy, czy nie. To na razie dużo tego. I więcej łuczników.
Czekamy na rozkaz. Trzeba nam nowych rekrutów, ser.
Schody też można zrobić, no tak. A tak w dwóch miejscach najlepiej. Tu, tu. Co tam się spieprzyło?
Dobra.
Czekamy na rozkazy. Już tam zmierzamy.
Ustawiamy sobie na murach.
Tak? Ruszamy natychmiast. Łucznicy w gotowości.
W różnych miejscach najlepiej ich porozstawiać.
Mój łuk będzie ci służył.
Nie wiadomo, skąd nas będą atakować.
Wiadomość od szczura. Och, trzeba chyba pomyśleć o odwrocie.
O.
Po co mam się potem przed kimś płaszczyć?
Z tą stronę jeszcze tutaj też damy kilku.
Jakieś polecenia? Czekamy na rozkazy. Tak? Wyruszamy.
Bo nigdy nie wiadomo, skąd nas będą atakować. Czy stąd? Albo stąd. Tu zawsze zagadka jest.
Czekamy na rozkazy.
Dobra.
Łucznicy w gotowości.
Coraz więcej tego już jest ładnie.
Już tam zmierzamy. Wojska szczura atakują.
Skąd nas to atakuje? O kurczę, stąd. Ty, drabiny mają, skubani. Dobra, stąd nas zaatakują, to szybko przenosimy wojska na tą stronę, bo to będzie najważniejsze.
Mój łuk będzie ci służył. Panie!
Stąd nas będą atakować.
Czekamy na rozkazy.
Szybko dorobić.
Jakieś polecenia? Ruszamy natychmiast. Czekamy na rozkazy.
Tutaj też bierzemy. Muszę sobie dać radę. Małe fortyfikacje, że tu brama się zamknęła pięknie. Nie mają szans przejść. Drabiny nawet nie doszły, ale tak się cieszą. Ucia, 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 ucia. Tak, skaczą. Radosny taniec zwycięstwa.
Czekamy na rozkazy.
Dobra.
Potrzeba nam broni, ser.
Niech się ich cieszy więcej, trzeba więcej ich dorobić.
Wyruszamy.
No, tam trochę daleko.
Łucznicy w gotowości.
Dobra, jedzonko pięknie idzie. Murów nic nie straciliśmy, to na razie tyle wystarczy. To nam trochę dojdzie jak coś. Co, czego tutaj nam brakuje?
Nasze zapasy żywności kurczą się, panie.
Jedzenia. No dość szybko to odchodzi. No to możemy, możemy, możemy.
Nasze krowy dopadła dziwna dolegliwość, mój panie.
Krowy nam znowu padły, no nie. To jest jakieś jajca chyba. Dobra, to może zrobimy chleb teraz, jak już mamy. Dwie farmy pszenica, pszenicy,
Mieszkańcy położonych dalej wiosek widzieli oddział wojsk szczura, który zmierzał w tę stronę.
jeden młyn i chlebki. Raz, dwa, trzy, cztery, pięć.
Za mało pracowników, aby ten obiekt mógł funkcjonować.
Za mało pracowników. Dobra, dorobimy chatki. Dobra, na razie jeden. No, nam się ładnie tutaj powiększyła chatka. Dobra, i wojska.
Czekamy Potrzeba nam nowych rekrutów. Wojska szczura atakują. Mój łuk będzie ci służył.
I wojska, z której strony? Z której? O, z tej. Zawsze, zawsze można dać wykrzyknik, to od razu nas skieruje. Tam nie wiem, szukam po mapie. Co to? Będą coś budować. Katapulty. Ja pierniczę. Szybko na tą stronę, co wy tu robicie?
Panie! Jakieś polecenia?
Tu musicie bronić. Ty drabiniarze.
Zapasy w spichlerzu są bardzo słabe.
Ty zapasy są skąd. Dobra, miesza z tym. Najważniejsze jest wojsko.
Eee, już uciekają. A, jadą. No, najlepiej spację dawać, to no, tutaj obniży. Obniży nam skały i będzie widać wszystko. Dobra, oni tam jakoś powoli sobie jadą, na pewno szybko rozwalimy to.
Czekamy na rozkazy. Potrzeba nam nowych rekrutów. Czekamy na rozkazy.
Rekrutów mało.
Już tam zmierzamy.
No i jedzenia, jedzenia. Skąd tu jedzenia brać? Mało jedzenia. Tu czekają. Więcej, więcej, więcej musimy farm.
Zapasy w spichlerzu są bardzo skromne.
Farmy, farmy. Zmniejszymy rację na zero, żeby nam to wolniej szło i kasy, bo mamy kasy dużo, czterysta wystarczy.
Nasze zapasy żywności kurczą. Złoto wpływa do naszego skarbca, ser.
Taki system podatkowy jest sprawiedliwy.
Zapasy w naszym spichlerzu powiększają.
Powoli, ale coś nam to ubywa. Krowy nam padły. Już nam się odżyły te powoli.
Mieszkańcy położonych dalej wiosek widzieli oddział wojsk szczura, który zmierzał w tę stronę.
Hmm, cały czas nas atakują. Jedzenia nie mamy.
Czekamy na Potrzeba nam nowych rekrutów, tak, ser.
Ciężko, ciężko.
Ruszamy natychmiast.
No, to może już tutaj rozłożymy, bo z tej strony nam nie będą wojsk.
Łucznicy w gotowości.
Jeszcze zaatakują i co będzie.
Mój łuk będzie ci służył. Mój panie.
Dobra, jakoś to rozłożone jest.
Czekamy Potrzeba na nam nowych rekrutów, ser.
Tylko dwóch rekrutów możemy? No to chatę trzeba wybudować, ale to nam tak będzie uciekać jedzenie, że masakra.
Wojska szczura atakują.
Skąd? Wykrzyknik. Dobra, stąd jeszcze raz. No to znowu. Po co ja to zmieniałem?
Czekamy na rozkazy.
Tylko wy tak nie, nie róbcie, bo, bo to może nawet za-, zaatakować was i stąd, i stąd.
Wyruszamy. Tak? Już tam zmierzamy.
Więc to losowo jest. To nie jest tak, że zawsze nas tutaj atakuje.
Łucznicy w gotowości. Ruszamy natychmiast.
Dobra, wojsk jest tutaj dużo. Damy radę. Wszyscy tam dalej. Ile ich tam jest jeszcze? Coś tu jest jeszcze? Coś tu jeszcze jest. Dobra. No skuba, nie da się ich trafić, a ci strzelają jakoś na ślepo. Się wygębił z tą drabiną. O, żarcie już pięknie tutaj wchodzi. Można jeszcze jedną piekarnię. Standardówki ładnie sześć piekarni. Wszystkiego jest ładnie. Żołnierzy dużo.
Czekamy na rozkazy. Potrzeba nam nowych rekrutów, ser.
O, teraz już możemy, tyle już mamy tych żołnierzy, że już możemy rozłożyć. E, tak się rozpieprzyło. No, dawaj, dawaj. No. A to co? A ci będą cały czas strzelać.
Wiadomość od szczura. Oto ja, mocarny Lepus, twoje przeznaczenie.
Uciekliby już. No, w końcu. Dobra, ładnie.
Wkrótce zatriumfuję nad tym zbiegowiskiem, które nazywasz swoją armią.
Taniec radości. Super. Wszyscy się cieszą. Mamy armię.
Potrzeba. Zwiadowcy donoszą, że silny oddział wojsk szczura maszeruje w naszym kierunku.
Uch, silny oddział. Będzie ciężko.
Wyruszamy!
Ile już do tego końca? No nie, to już za chwilę. A my wojsk nie mamy. Nie mamy.
Dużo tego jest. Ale trzeba budować jak najwięcej.
Czekam. Wojska szczura atakują. Już tam zmierzamy.
Skąd teraz? Znowu stąd. O nie no. Po co ja to wszystko przenoszę?
Tak? Ruszamy natychmiast. Łucznicy w gotowości. Mój łuk będzie ci służył.
Wszystko z tej strony. No, ten zwiał z pola bitwy.
Panie.
Na górę. Pięknie, pięknie.
Czekamy na rozkazy.
Potrzeba nam broni, ser.
Jakieś polecenia?
Armia, armia. Nie. Szybko to padło. Co to ma być ten silny oddział wojsk szczura? To to pada. W błyskawicznym tempie. Co tu jeszcze jest? Same drapiny. Czy to one nie w ogóle nie walczą? Jakaś garstka. Nie wiem co. Ludzie chodzą, uciekają, znowu chodzą, uciekają, boją się czy co? Dobra. Atak ostateczny. Oj, to, to co jest za armia?
Wróg został pokonany.
Pokonany, prosto. Uciekajcie. Uciekajcie. Mam przynajmniej radości.
Wiadomość od szczura. Och, a to ci kłopot. I och, znowu przegrałem.
No kłopot, kłopot. Pięknie. Super zwycięstwo.
Spichlerz jest zapełniony, mój panie.
Oho, oho.
Jesteśmy zwycięzcami.
Dziękuję za oglądanie szóstego odcinka. Zapraszamy na oglądanie kolejnych odcinków.